Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie na konferencji pomeczowej ŁKS 2 Podbeskidzie Bielsko-Biała. Trenerze, gratulacje, Podbeskidzie wywozi 3 punkty dzisiaj z Łodzi. Z nami trener pan Krzysztof Brede i proszę o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Dobry wieczór. No przede wszystkim na pewno zadowoleni jesteśmy, że odnieśliśmy zwycięstwo z rezerwami ŁKS-u. Myślę, że zasłużyliśmy w pełni na to, żeby wygrać ten mecz. Wiele bardzo dobrych momentów w naszej grze, czy to w obronie, czy w ataku. Musimy na pewno cały czas utrzymywać koncentrację, utrzymywać wspólną pracę, żeby osiągać wspólne cele. I wierzę, że zespół będzie bardzo mądry i te wszystkie doświadczenia, które zbieramy, będzie potrafił wykorzystywać i przede wszystkim będzie silny w przyszłości, ale tak ogólnie silni będziemy jako cały zespół. Na pewno gratulacje dla piłkarzy, dla sztabu, dla wszystkich ludzi, którzy pomagają w codziennej pracy, żebyśmy mieli warunki ku temu, żeby dobrze się przygotowywać do meczów i żebyśmy mogli dobrze w komfortowy sposób do nich przystępować. Także gratulacje dla wszystkich. Na pewno doceniamy to, co zrobiliśmy dzisiaj tutaj. Ja się bardzo cieszę prywatnie z tego, bo wiele razy tutaj grałem czy jako zawodnik, czy jako trener i nie udawało moim drużynom się wygrać i to jest pierwszy raz, który na stadionie ŁKS-u odnoszę zwycięstwo. Na pewno z tego bardzo się cieszę i jeszcze raz dziękuję całej drużynie, że wygraliśmy ten mecz. Dziękuję.
Z nami trener ŁKS-u 2, pan Konrad Gerega. Trenerze, proszę o pana opinię o tym dzisiejszym spotkaniu.
Dzień dobry, witam Państwa. Na pewno po zwycięstwie z Olimpią Elbląg chcieliśmy kontynuować punktowanie w lidze, bo takie były też nasze nadzieje przed tym spotkaniem. Natomiast samo spotkanie bardzo trudne. Więcej w pierwszej połowie byliśmy w tych momentach bez piłki, czyli w obronie niskiej i w obronie wysokiej. No tak domniemałem, że tak będzie wyglądało to spotkanie i tutaj dobrze realizowaliśmy te zadania do przerwy 0-0. Później błąd otworzył wynik dla Podbeskidzia, no i sporo nerwowości, sporo znowu takich błędów własnych. No a w sumie przed bramką złapaliśmy dobry rytm grania i potrafiliśmy dobrze zmieniać centrum gry. No wiadomo, sytuacji dzisiaj było jak na lekarstwo niestety mało, no ale też trzeba uznać klasę przeciwnika, pomimo że że sąsiadują z nami w tabeli, no to tutaj jakby wiedzieliśmy, że sporo bardzo doświadczonych zawodników i że nie będzie nam łatwo co chwilę kreować dobre sytuacje i myślę, że szkoda, bo widzę w tych chłopakach po prostu tak, że bardzo chcą i tego im nie można odebrać. Po prostu musimy jeszcze chwilę popracować nad tym, żebyśmy takie mecze mogli wygrywać nie tylko tym działaniami bez piłki, też po prostu musimy więcej kreować sytuacji, no bo bez tego nie będzie bramek i tyle. Na pewno nie udało nam się zrealizować w planie meczowym grania za linią obrony, prób wbiegania za linię obrony, mało tych było momentów i finalnie po prostu tych sytuacji przez to też było mniej. No i tyle. Przed nami mecz kolejny z Jastrzębiem. Taki mamy teraz układ meczów, że wszystko są mecze praktycznie z zespołami, które są blisko w tabeli i na pewno są to wymagające mecze, końcówka powiedzmy rundy. Dużo, dużo tych meczów teraz było w tym tygodniu, teraz czas przed nami, żeby dobrze przygotować się do Jastrzębia, bo jest to mecz wyjazdowy i na pewno musimy po prostu więcej od siebie wymagać w tych działaniach ofensywnych. No i tyle, myślę. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę o pytania.
Robert Zwoński, Radio Łódź. Trenerze, to ja tak zapytam, czy trochę niezbyt głęboko graliście w defensywie, jeśli chodzi o pierwszą połowę? No i od razu też może drugie pytanie, bo chyba więcej dzisiaj nie będzie. Czy niezbyt bojaźliwie wchodzicie w ogóle w te mecze, bo jak już straciliście bramkę, no to było widać, że kilka akcji i ci chłopcy mają umiejętności, potrafią to robić. Tylko dlaczego pokazują to tak późno? Bo to jest kolejny mecz, gdzie dopiero uruchamiacie się w ataku po stracie gola.
Odpowiadając na pierwsze pytanie, no graliśmy dzisiaj na tyle, na ile nam pozwolił też przeciwnik i myślę, że pierwsza połowa właśnie tak przebiegała, że więcej byliśmy w tej obronie niskiej i obronie wysokiej. Na drugie pytanie odpowiem, sam nie wiem, no bo zawsze sobie mówimy, że mają być odważni, bo to są młodzi ludzie i nie wiem, z czego bierze się ta bojaźń. Będziemy na pewno o tym, musimy o tym porozmawiać, bo plan był taki, żebyśmy mocno weszli w ten mecz, właśnie z dużą odwagą, dozą takiej młodzieńczej werwy i żeby to po prostu jak najwięcej tych momentów. Nie wiem, myślę, że po części z tyłu ta tabela też może to tak, oni tak to biorą mocno do siebie i chociaż daleki jestem od tego, żebyśmy ich rozliczali z takich wyników. No, od rozliczania wyników jestem ja, a tutaj jakby chciałbym, żeby oni byli odważni. No, na pewno są momenty po Po strzeleniu bramki dla Podbeskidzia no był taki moment, ale to myślę, że zawsze jest tak, że ktoś coś ma już w garści i zaczyna tego bronić, a ktoś chce wyrwać coś z garści i to tak zawsze się dzieje, więc na pewno tutaj ten gram odwagi i brawury musi występować, no bo tu nie ma, ci młodzi ludzie, zawodnicy muszą po prostu grać odważnie, nie mogą kalkulować, nie? Na kalkulowanie to jeszcze jest daleki czas przed nimi, a teraz po prostu mają być odważni i po prostu spełniać to jest duże słowo, realizować po prostu siebie jako piłkarza i taki jest plan. No ale tak mówię, grasz tak, jak ci pozwala przeciwnik, no i dzisiaj Podbeskidzie w pierwszej połowie było zdecydowanie lepsze, jeśli chodzi o tą fazę z piłką, natomiast my nie popełniliśmy błędów, jeśli chodzi o tę fazę bez piłki i tutaj na pewno jest okej, no niefrasobliwość, błąd jeden, okej, zdarzył się kolejny raz. Myślę, że tych błędów niestety jest za dużo, no ale też średnia wieku powoduje, że ci chłopcy zmierzą się pierwszy raz z taką też intensywnością, z natłokiem meczów i no takiej intensywności i też mierzą się po prostu z bardzo doświadczonymi piłkarzami, tak, no bo taka jest po prostu ta rola tego drugiego zespołu i też, żeby tak nie wybrzmiało, że tutaj już każdy złożył broń i teraz nie, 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 to jest po prostu mecz, nie ułożył się nam dobrze, przegraliśmy i kropka. Następny będzie z Jastrzębiem, musimy zrobić, żeby od pierwszej minuty właśnie wejść z dużą dozą odwagi, tej brawury i będzie dobrze. Tyle.